Bez niej nie widzę sensu życia. Jestem zgubiony. Skończyła nam się forsa kobieto. Będziemy musieli znów zacząć kraść dzieci. Nie ma wyjścia. Pamiętam, jak porwaliśmy Jimenez. Jakby to było wczoraj? Miała trzy albo cztery lata, trzy, cztery lata. Wierzy, że jest córką mej zmarłej siostry. Gdyby wiedziała, że nawet nie miała rodzeństwa, przyjdź do mojego namiotu, gdzie ustalimy co należy, moja mała. Co znów knujecie? Mówisz o nas jako złoczyńcach. Servando miał na myśli nasz występ w cyrku. Chcemy przygotować nowy numer. A co z twoim białym oblubieńcem? Widać, że mu się podobasz, więc nie wypuszczaj go z rąk. dejes. Jego interesuje inna. Mój pan został wczoraj zwolniony dzięki temu, że pomogłaś mi podrobić ten dokument. Dlatego mam dla ciebie prezent. Regalo? Nigdy jeszcze nie dostałam prezentu. Wyciągnij ręce. To mantylka. Jeśli będziesz chciała kiedyś wejść do kościoła. Cudowna. Nigdy nie byłam w kościele. Ciocia nie nauczyła mnie, jak się modlić. Mogę ci nauczyć. I pójdę z tobą do kościoła. Świetnie. Jak to się zakłada? Pomogę ci... Lo que soy, sabiendo lo que das y lo que doy, en mi no queda espacio para.